Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Od dłuższego już czasu nie jesteśmy rozpieszczani pozycjami z uniwersum obcego. Cieszy więc każdy jeden tytuł oferujący tego typu klimaty. Ja zapraszam na moje wrażenia z Aliens Dark Descent. Produkcja jest taktyczną strzelanką z widokiem z góry, w której gracz przejmuje kontrolę nad oddziałem Colonial Marines. Za grą stoi studio Tindalos Interactive, a wydaniem zajęła się firma Focus Entertainment. Tytuł zadebiutował na rynku dwudziestego czerwca zarówno na P C-tach, jak i konsolach PlayStation oraz Xbox. W naszym kraju otrzymaliśmy możliwość zagrania wraz z polskimi napisami. Jak już wspomniałem, Aliens Dark Descent osadzono w uniwersum obcego. Gracz trafia na księżyc Lethe, który w wyniku pewnych zdarzeń zalała fala ksenomorfów. Bardzo szybko przejmujemy kontrolę nad oddziałem Colonial Marines, który za wszelką cenę stara się pomóc pozostałym przy życiu ludzkim siedliskom. W tym miejscu warto wspomnieć o świetnym designie lokacji. Wszystkie miejscówki są niezwykle klimatyczne i idealnie pasują do uniwersum. Zadbano o masę szczegółów, które mogą cieszyć oko. Mamy tutaj rozerwane i zwisające kable, zniszczone sprzęty czy unoszący się w powietrzu kurz. Gdzieniegdzie natrafimy na ślady krwi albo gniazda obcych. Całość sprawia bardzo spójne wrażenie. Klimatu dodaje skąpe oświetlenie i światła latarek naszego oddziału. Niestety oprawa graficzna sprawia wrażenie tytułu sprzed lat. Dopiero na zbliżeniach widać tekstury słabej jakości i masę niedociągnięć. Cutscenki także ujawniają wiele braków, a modele postaci przywodzą na myśl dawne gry Bethesdy. Rozgrywka w Aliens Dark Descent została podzielona na kilkanaście fabularnych misji, pomiędzy którymi zarządzamy naszą bazą wypadową. O ile znamy grę i jej mechaniki, to przejście całości powinno nam zająć nie więcej niż piętnaście, góra dwadzieścia godzin. Osoby, które liżą ściany, spędzą z tym tytułem znacznie więcej czasu. Podczas każdego desantu trafiamy do półotwartego obszaru. Mamy tutaj do wykonania cele główne oraz opcjonalne, jak zebranie dzienników czy potrzebnych do przetrwania i rozwoju surowców. Te ostatnie wykorzystujemy zarówno do produkcji coraz lepszego uzbrojenia, ale także do pozyskania dodatkowych umiejętności naszych podkomendnych. O tym jednak później. Całość obserwujemy w widoku izometrycznym, przesuwamy nasz oddział w wybrane miejsca, uważając na to, by jak najdłużej pozostać niewykrytym. Agresywna postawa szybko narazi nas na coraz bardziej zaciekłe ataki obcych. To samo tyczy się czasu, kiedy to przebywamy w jednym miejscu. Musimy się spieszyć i jednocześnie starać się jak najdłużej pozostać poza wzrokiem ksenomorfów. Wszelkie polecenia wydajemy w czasie rzeczywistym, a gra automatycznie wybiera wykonawcę. I tak na przykład, gdy chcemy zhakować jakieś drzwi, to możemy być pewni, że zrobi to haker, o ile oczywiście posiadamy takiego w drużynie. Potyczki, jak i całe zarządzanie naszym zespołem mają charakter taktyczny. W ustawieniach możemy wybrać, czy chcemy korzystać z opcji aktywnej pauzy, czy ze znacznego spowolnienia czasu. Osobiście podczas wydawania rozkazów wolałem wstrzymanie rozgrywki. Marines, gdy tylko wyczują zagrożenie, zaczynają strzelać. My, wykorzystując dostępne punkty dowodzenia, możemy wydać dodatkowe rozkazy, jak prowadzenie ognia zaporowego, strzał ze strzelby czy użycie granatnika. Każde użycie broni wiąże się ze spowodowaniem hałasu, a to sprawia, że pozostałe na planszy ksenomorfy wyruszają na poszukiwanie jego źródła.
Jeśli w danym przedziale czasu pozostaniemy w ukryciu, polowanie zostanie zakończone i mamy chwilę oddechu. Generalnie jednak cały czas musimy pozostać na baczności. Wszelkie starcia mogą spowodować rany u członków oddziału. Te możemy wyleczyć, wykorzystując medykamenty. Grę dodatkowo utrudnia fakt, że nasz oddział jest podatny na stres. Wszelkie niespodziewane sytuacje mają negatywny wpływ na naszych podkomendnych. Musimy stale monitorować poziom stresu, gdyż jego niekontrolowany wzrost może spowodować trwałe uszczerbki na zdrowiu psychicznym członków oddziału. To z kolei przekłada się na możliwość ich wykorzystania w przyszłych desantach. Aby obniżyć poziom stresu, potrzebujemy lekarstw uspokajających. Drugim wariantem jest znalezienie w miarę bezpiecznego miejsca, zaspawanie wszelkich drzwi i próba odpoczynku. Ostatecznie, gdy brakuje nam lekarstw czy przedmiotów potrzebnych do zabarykadowania wejść, możemy podjąć próbę powrotu do transportera i ucieczki do bazy. W każdej chwili wrócimy na miejsce ponownie, by móc kontynuować od momentu, w którym zakończyliśmy desant. Należy bowiem pamiętać o tym, że oprócz stresu i ran członkowie Marines mogą zginąć lub pozostać porwani przez obcych. Śmierć w takim przypadku jest permanentna, a my będziemy musieli uzupełnić oddział o brakujące ogniwo. Powrót do bazy to podsumowanie misji, wykonanych zadań i zebranych przedmiotów. Dodatkowo nasze postacie otrzymują punkty doświadczenia, dzięki którym awansują na kolejne poziomy. To sprawia, że odblokowujemy dodatkowe miejsca na ulepszenie, a także poznajemy nowe umiejętności czy atrybuty. Co kilka poziomów możemy też wybrać specjalizację dla danego żołnierza. Dla przykładu zwiadowca otrzyma możliwość wykorzystania karabinów snajperskich posiadających tłumik, a medyk zwiększy pole zdrowia całego oddziału czy zmniejszy czas trwania leczenia. Z kolei haker będzie mógł odblokowywać zaszyfrowane drzwi. Warto zadbać o zróżnicowanie wśród naszych podkomendnych, tak by uzupełniali się nawzajem. Pomiędzy kolejnymi desantami trafiamy na U S S Otago, który stanowi nasze centrum dowodzenia. To tutaj podejmujemy kluczowe dla dalszej rozgrywki decyzje.
Sorry, but I'm pretty busy right now.
W koszarach możemy przejrzeć dostępnych Marines.
This one won't let you down.
Mamy tutaj wszelkie statystyki i informacje o poszczególnych członkach oddziału. To w tym miejscu określimy, jakiej broni będą też oni używać. Warsztat pozwala na zakup ciężkiego sprzętu. O ile posiadamy wystarczającą ilość materiałów, to w tym miejscu wytworzymy karabin snajperski, miny czy miotacze ognia. Kwatery medyczne pozwolą wyleczyć rannych żołnierzy. Przypisując lekarza do danej postaci, przyspieszymy ten proces. W dalszym toku rozgrywki otrzymamy też możliwość leczenia urazów psychicznych naszych podkomendnych. W laboratorium, wykorzystując materiał genetyczny pozyskany z obcych, opracujemy wartościowe technologie jak mocniejszy pancerz czy skuteczniejsze granaty.
Finally, a project worthy of my talents.
Na koniec zostawiłem pokład dowodzenia.
Peter Hayes.
To stąd decydujemy o desancie lub gdy brakuje nam ludzi, to przeskakujemy do kolejnego dnia.
New objectives are awaiting your review.
W międzyczasie natrafiamy na eventy, podczas których musimy zdecydować, co mamy zrobić. Nasze decyzje będą miały pewne konsekwencje, czy to na oddział, czy też na całą bazę wypadową.
Na rynku brakuje dobrych pozycji osadzonych w uniwersum obcego. Aliens Dark Descent doskonale uzupełnia tę lukę. Mało tego, przy dobrej sprzedaży wydaje się, że jest spora szansa na kontynuację w przyszłości. Z całą pewnością na duże wyróżnienie zasługuje klimat. Ten jest bardzo zbliżony do tego, co widzieliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku na filmie Obcy. Decydujące starcie. Oddział Colonial Marines przeczesujący pod osłoną nocy teren desantu robi piorunujące wrażenie. Jeśli do tego pada ulewny deszcz, a my mamy do dyspozycji skąpe źródło światła albo wyłącznie latarki, to czegoż chcieć więcej. Na tym polu wielkie brawa. To, o czym wspomniałem, doskonale uzupełnia oprawa dźwiękowa. Wszelkie odgłosy z towarzyszącą nam muzyką na czele cieszą nasze uszy. Jest bardzo dobrze. Starcia z obcymi, towarzyszący naszym ludziom niepokój i stres oraz zarządzanie bazą wypadową to także elementy, które należy wyróżnić. Rozwój postaci, leczenie rannych czy opracowywanie coraz lepszych technologii powodują, że czas pomiędzy misjami jest dobrze zagospodarowany. Poza tym wszelkie ulepszenia są od razu widoczne na polu bitwy. Niestety po dłuższym czasie do gry wkrada się powtarzalność. Wszelkie misje oparte są na zbliżonym schemacie. Przylatujemy na miejsce, wykonujemy pierwsze rozpoznanie i zabezpieczamy teren. Torujemy drogę dla naszego transportera i ruszamy w głąb. Idziemy, szukamy przedmiotów, unikamy wrogów, walczymy i uważamy na stres. I tak w kółko. Poza tym większość miejscówek jest bardzo do siebie podobna, chociaż zdarzają się wyjątki. W momencie premiery otrzymaliśmy w miarę dopracowany produkt, jednak jest kilka błędów, które naprawdę irytują. A to zatnie się postać, a to zebrany raz dziennik pojawia się ponownie w tym samym miejscu. Praca samej kamery też nie należy do najprzyjemniejszej. Również oprawa graficzna pozostawia sporo do życzenia. Zadbano o pewne triki i na pierwszy rzut oka wszystko wygląda ok. Jednak przy wszelkich zbliżeniach i w większości cutscenek widać tekstury słabej jakości i modele postaci odbiegające od standardów. Jeszcze bardziej jest to odczuwalne, gdy znajdziemy się w naszym centrum dowodzenia. Na tym polu jest raczej słabo. Grę oceniam na siedem i pół. To pozycja dobra. Rozgrywka, mimo że z czasem powtarzalna, to jednak wciąga. Ciężko oderwać się od stworzonego przez twórców klimatu. Potyczki z obcymi powinny się podobać nie tylko fanom tego uniwersum. Brakuje na rynku gier tego typu i Tindalos Interactive idealnie wstrzeliło się z takim tematem, a błędy techniczne, no mimo że irytujące, są do wyeliminowania w pierwszych łatkach.